Cześć, nazywam się Olga Drzymała i propaguję jeździectwo oparte na zrozumieniu i porozumieniu z wierzchowcem. Propaguję jeździectwo, które można porównać do tańca towarzyskiego, gdzie partner prowadzący prowadzi w sposób elegancki, subtelny i z wyczuciem. Dlatego zachęcam, obserwuj moją szkoleniową działalność, wysłuchaj podcastów i tańcz z koniem. Kojarzycie sytuację, kiedy koń pada do środka i za nic nie chce się dać namówić na to, żeby dać się przepchnąć, to trochę złe słowo przepchnąć, bo koń nie powinien być przepychany na ścieżkę, którą mu wytyczyliście czy wyznaczyliście do przejechania. Kojarzycie sytuację, w której koń ucieka na zewnątrz i podobnie jak w, w, wcześniej też nie daje się namówić na to, żeby pójść ścieżką, którą wymyśliliście, żeby go poprowadzić. Nie reaguje na łydkę, nie idzie trasą, którą zamierzaliście go poprowadzić, ścina łuki, zakręty, kręci tylko małe kółka albo nie chce w ogóle na to kółko wjechać, odmawia nawet wejścia w zakręt, na przykład w jedną ze stron. Podejrzewam, że każdy jeździec borykał się z takimi problemami podczas jazdy wierzchem, szczególnie na etapie nauki jazdy konnej. I w takich sytuacjach, słuchajcie, najgorszym rozwiązaniem jest próba poradzenia, takiego siłowego poradzenia sobie i wyegzekwowania przez jeźdźca posłuszeństwa przy pomocy zaciągniętej wodzy, gdzie jeszcze bardzo często szkoleniowcy dają do ręki dodatkowe wodze, które wzmacniają siłę rąk. Wodzami, pracując wodzami, jeździec powinien rozluźniać mięśnie przodu ciała konia. Wodze są narzędziem właśnie służącym do takiej rozmowy, do rozmowie, do rozmowy o rozluźnieniu przodu ciała konia, ewentualnie o ustawieniu łopatek. Natomiast siłowanie się z koniem, próba przepchnięcia go na właściwy tor, zablokowania, żeby nie schodził z tego toru, to, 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 to jest słaby pomysł. Ja wiem, że tak, tak, tak uczą w ośrodkach jeździeckich, no ale to jest bardzo duży błąd. To jest bardzo duży błąd. Nad, z takim problemem, czy nad takim problemem, to jeździec powinien pracować, znaczy w zasadzie nad jego rozwiązaniem.
Powinien jeździec pracować, rozmawiać z koniem przy pomocy no, swoich dolnych kończyn. I, i specjalnie mówię dolnych kończyn, dlatego że to dotyczy i uda, i ud, i, i yy, łydek. Ale chyba bez sensu jest pewne rzeczy tłumaczyć. Myślę, że z niektórymi w ogóle zwrotami to jeźdźcy się nawet nie spotkali na etapie nauki, takimi jak, jak równowaga boczna konia. A tutaj trochę będzie mowa, to znaczy trochę, to będzie właśnie mowa o, o, o braku równowagi bocznej konia, bo to jest jedna z, z przyczyn takiego zachowania konia. Ale ja nie będę tłumaczyła tej równowagi bocznej. Czym ona jest i, i dlaczego zaburza pracę jakby ciała konia i, i nie pozwala mu słuchać jeźdźca. Ja proponuję, żebyście zrobili ćwiczenie. Ćwiczenie, słuchajcie, będzie polegało na tym, najlepiej oczywiście na początek wstępie. Jedziecie sobie najlepiej na jakimś dużym kole. Na pewno to nie można robić na początku na, na małych kołach. I teraz chciałabym, żebyście spróbowali pojechać z, z szeroko rozstawionymi rękoma i wodzami. Nie? Wyobraźcie sobie, że i te, te wasze ręce muszą być dokładnie e, rozłożone na boki równo. To znaczy chodzi mi o to, że, że na przykład jakbyście mieli tam bluzę czy kurtkę z zamkiem błyskawicznym, nie, z przodu, to te ręce dokładnie mają być w tej samej odległości od e, tego zamka błyskawicznego i naprawdę szeroko. I oczywiście to nie jest nauka jazdy z, z szerokimi rękoma, z szeroko rozstawionymi rękoma, bo, to, bo tak się nie jeździ. To jest ćwiczenie. I teraz musicie spojrzeć na ustawienie w zasadzie szyi konia. Szyja konia powinna być ustawiona dokładnie po środku waszych rąk. Nie? Czyli właśnie tak jakby na linii tego zamka błyskawicznego. Jeżeli szyja konia i łopatka konia przybliża się do, jedn- do jednej z wodzy, no to znaczy, że koń to już, to znaczy, znaczy, to już właśnie to, to wiadomo, to jest sygnał, że koń będzie właśnie schodził z trasy, którą go prowadzicie. Warunkiem takiego prawidłowego wykonania tego ćwiczenia jest to też, żebyście siedzieli w siodle w ten sposób, żeby dokładnie wyznaczać swoim ciałem trasę, koniowi trasę, którą chcecie iść. To znaczy, musicie sobie wyobrazić, że idziecie na własnych nogach i jak byście ustawili ciało, gdybyście sami tą trasę przemierzali, którą, którą chcecie poprowadzić konia.
I do tego właśnie te rozstawione ręce. I teraz odruchem jeźdźca jest zamykanie wodzy, kiedy właśnie koń nie ma tej szyi na środku jakby tej przestrzeni, którą, którą budują rozstawione ręce. Zamykanie wodzy właśnie od strony, na, z której koń zaczyna jakby nie przytulać się do wodzy. Jeżeli koń zaczyna przytulać się do lewej wodzy, jeździec zamyka lewą wodzę. Jeżeli koń zaczyna się przytulać do prawej wodzy, jeździec zamyka prawą wodzę. Sugerując tym samym, tym samym koniowi, że jeździec chce pracować nad prowadzeniem konia po ścieżce wodzami. A tak jak już wspomniałam, wodze nie służą do tego. Jeździec powinien prowadzić konia po wyznaczonej ścieżce ciałem i kończynami dolnymi. I teraz musicie się postarać opanować ten odruch zamykania rąk. Czyli musicie przede wszystkim najpierw popracować nad sobą, zastanowić się, czy w momencie, gdy koń właśnie nie, wykonuje takie ruchy, czy takie parcia na daną wodzę, czy właśnie nie macie tego odruchu. Jeżeli czujecie, że was kusi, żeby zamknąć którąś wodzę, nie, musicie się opanować, nie wolno wam tej ręki zamknąć. Nadal ciało musi być ustawione, nie możecie przy tym, przy tej okazji próbować jakoś tego ciała przestawiać, próbować ciałem konia spychać, przepychać. Nie. To jest wszystko, nadal macie ciało ustawione tak, jakbyście chcieli sami maszerować po, po wyznaczonej ścieżce. I teraz kolejnym elementem tego ćwiczenia jest namówienie konia łydką, żeby ustawił ciało tak, żeby właśnie ta szyja jego znowu ustawiła się idealnie na środku, prosta, idealnie na środku przestrzeni, którą tworzycie otwartymi rękoma. I to jest tak, że szyja konia po prostu kontruje ucieczki ciała na bok. Nie? A ta ucieczka ciała konia na bok to właśnie przyczyną często tego jest brak równowagi bocznej. I teraz tak, koń będzie się zbliżał szyją i łopatką do na przykład prawej wodzy, nie? To w tym momencie jakby szyja mu się zgina w lewo. I teraz mówię, nie zamykacie wodzy, tylko prawą łydką od strony właśnie tej napierającej łopatki konia, takimi delikatnymi puknięciami, bo to nie może być, nie, nie można cisnąć, nie można próbować zepchnąć konia łydką, bo to jest, mówię, czysta fizyka. Jeżeli działacie siłą, to koń odwzajemni się siłą. Jeżeli pchacie łydką, koń będzie na tą łydkę napierał. Nie, koń ma zrozumieć, że ma odejść od tej łydki, dlatego te sygnały muszą być powtarzane i krótkie, bo koń wtedy nie ma jakby na co odpowiedzieć.
I tymi łydkami tak długo, aż koń nie zareaguje, dajecie sygnały krótkie, pracujące z konkretnym przekazem, który, którego, który rozumiecie, to znaczy wiecie, jaki przekaz dajecie koniowi. Wiecie, że mówicie mu, nie pchaj się na prawą stronę. I ta łydka pracuje tak długo, aż nie poczujecie, obserwujecie sobie szyję, aż nie poczujecie, że właśnie koń odchodzi od tej prawej łydki, a szyja się prostuje i ustawia na, się dokładnie na środku y, przestrzeni, którą y, zbudowaliście z rąk. I to samo jest z drugą stroną. Jeżeli widzicie, że lewa łopatka y, zaczyna y, zbliżać się do lewej wodzy, y, zaczyna koń napierać jakby nie, na tą, na tą y, przestrzeń z lewej strony i waszą lewą, lewą rękę, to znowu łydka działa z lewej strony i mówi nie pchaj się na tą stronę, działacie tak długo, aż szyja się nie wyprostuje i nie znajdzie się dokładnie na środku przestrzeni, którą zbudowaliście z roz, otwartych rąk. I tak prowadzony koń tymi łydkami będzie bardziej, znaczy nie, nie, nie będzie, nie będzie właśnie kombinował i nie będzie próbował walczyć z siłowymi wodzami. Tak prowadzony koń, koń nauczony, że to nie wodze, nie ręce jeźdźca go prowadzą, tylko ciało i łydki, będzie wiedział i, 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 i z czasem oduczy się siłowania z y, rękami jeźdźca z wodzami i napierania na nie. Ale to trwa. Koń, który zawsze tak był prowadzony, on przy pierwszym ćwiczeniu być może w ogóle na, nie, nie odpowie, bo trzeba to zrobić drugi, trzeci, piąty, dziesiąty raz, aż w końcu koń zrozumie i zareaguje. I bardzo ważne jest stworzenie warunków koniowi do tego, żeby mógł posłuchać tych pracujących łydek. Po pierwsze, warunkiem jest to, że ciało musi pilnować, żeby koń na te pracujące łydki nie przyspieszał. I znowu nie wodze hamują, gdy koń przyspiesza na to, na, na, w reakcji na, na, na łydki. Nie, to ciało. Ciało mówi nie, nie przyspieszaj, bo te łydki nie mówią idź szybciej, tylko mówią zupełnie coś innego. Jeżeli koń przyspiesza, to znaczy, że próbuje tak zrozumieć te łydki. Więc koń musi zachować równy rytm, równe tempo, żeby mógł zrozumieć przekaz dawany, dawany łydkami. Kolejna rzecz to otwartymi tymi wodzami jeździec powinien pracować nad rozluźnieniem mięśni przodu ciała konia. O tym mówiłam w innym podcaście. Zachęcam, znajdźcie, posłuchajcie. Kolejnym sygnałem, który pomoże stworzyć mu warunki do tego, koniowi warunki do tego, żeby posłuchał ym, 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 działania łydek i zrozumiał, co one przekazują, są sygnały skupiające. I y, sygnały skupiające to, to też jest dosyć złożona sprawa, ale na początek, na początek to y, takim sygnałem skupiającym y, będzie takie klepnięcie y, konia w przód klatki piersiowej. To znaczy musicie sobie wyobrazić, że wędzidło nie leży w buzi konia, w, w pysku, czy, czy, czy tam jak jeździcie bez wędzidła, czy nachrapnik nie, nie leży na nosie konia, tylko na przodzie klatki piersiowej. I musicie tymi nawet otwartymi właśnie rękoma zrobić taki, taki, taki ruch, taki sygnał, jakbyście chcieli lekko klepnąć konia w pierś. I też powtarzacie pyk, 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 klepnięcie, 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 aż nie poczujecie, że koń zareagował, ta, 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 taką, powinniście wyczuć, wyczuć taką sekundę zainteresowania, nie? Na zasadzie, o, coś tam ode mnie jeździec chce. I wtedy wykorzystujecie tą taką sekundę zainteresowania konia do tego, żeby na przykład właśnie wyregulować rytm i tempo albo, albo rozluźnić mięśnie ciała konia. I takie prowadzenie konia ciałem i, i, i łydkami, i udami jest, jest bardziej skomplikowane niż ja tutaj to opisuję czy omawiam, ale chodzi mi o to, żebyście zobaczyli, spróbowali to ćwiczenie wykonać, które wam uświadomi pewne rzeczy. To znaczy przede wszystkim wam uświadomi to, czy walczycie z koniem, z koniem za pomocą, za pomocą wodzy, próbujecie go przepchnąć za pomocą wodzy, czy, czy jednak za pomocą łydek. Czy koń słucha wasze sygnały dawane łydkami, czy nie słucha. I teraz jeszcze na koniec dodam, bo też już nagrałam podcast o roli ud jeźdźca. Znowu zachęcam, znajdźcie, posłuchajcie. Ale <clears throat> w momencie, kiedy uda wam się namówić konia przy tym ćwiczeniu, żeby posłuchał łydki, nie? Żeby odszedł od niej, żeby się ustawił właśnie, ustawił ciało, ciało prosto, tak żeby szyja też była prosta i na środku tej waszej otwartej przestrzeni, to wtedy człowiek powinien, czy jeździec powinien starać się tak jakby wypionować bardziej uda. Na zasadzie takiej jakby, jakby troszeczkę chciał w, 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 te, w takie, takie kleszcze zamknąć konia, ale nie, że ciś, ciśniecie tymi udami czy kolanami, nie. To jest właśnie ciągnięcie kolan w dół, trochę tak jakbyście chcieli ukorzenić drzewo, nie? Jakby, jakby udo było drzewem. Ukorzeniacie drzewo i wtedy wyraźnie zaznaczacie koniowi, że nie powinien ponownie zacząć się pchać na którąś ze stron. Oczywiście nie od razu koń posłucha też tych ud, więc za, bo, po, nawet jeżeli uda się wam namówić konia do tego właśnie, żeby, żeby nie napierał, żeby szedł y, y, prosto w tej przestrzeni zbudowanej przez wasze otwarte wodze, ciało y, i nogi, y, to prawdopodobnie za chwilę znowu zacznie napierać na lewo na, i, i, albo na prawo, bo taka jest jego pamięć y, pracy, y, napięcia mięśni, y, ustawienia ciała y, i tak dalej. Ważne jest, żeby po prostu być konsekwentnym i na nowo konia namawiać y, i uczyć go jakby zrozumienia sygnałów. Oczywiście te sam, to samo ćwiczenie mo- można zrobić w, w wyższych chodach, w kłusie, w galopie jest to już trudniejsze, no w galopie najtrudniejsze, ale myślę, że w kłusie czasami nawet to lepiej koniom i jeźdźcom wychodzi niż w stępie. Także bardzo Was zachęcam do, do zrobienia tego ćwiczenia i chętnie odpowiem na pytania. Prowadzę też treningi online, zachęcam, zawsze możemy popracować, zrobić jeden taki próbny trening, przy którym właśnie dokładnie Wam wytłumaczę, o co w tym ćwiczeniu chodzi i, i skoryguję właśnie błędy na przykład popełniane przy tym ćwiczeniu. Także mówię, zachęcam do kontaktu i zapraszam do wysłuchania kolejnych podcastów. Następny podcast, jaki chcę nagrać, to będą ćwiczenia, które pomogą jeźdźcom, który, którym, którym wypadają stopy ze strzemion. Ćwiczenia, które pomogą ułożyć nogi tak, żeby te stopy nie uciekały ze strzemion. Z jednym tylko zastrzeżeniem, będzie to podcast dla patronów, na podcaście właśnie dla, dla patronów, także zachęcam do wsparcia mnie na Patronite. Link do Patronite, do mojego profilu znajdziecie w opisie. Myślę, że, że może, może Was to zainteresować, także dziękuję i zapraszam.